Siemanko, witam serdecznie wszystkich w kolejnym odcinku.
Siema, yo, yo.
Dzisiaj taki typowo odcinek z roboty, jak to na wtorek przystało. We wtorek zawsze wlatują odcinki z pracy, czyli szklarnia, papryka i jedna wielka nuda. Ale zanim przejdziemy do odcinka, chciałem powiedzieć, że zostaliśmy sami, no bo jak wiecie, Junior tam się skupia na swoim kanale, Marcin pojechał do Polski na urlop, a kamerzysta jest za kamerą i tak zostało nas w tym momencie we dwóch z Adrianem. I może powiedz, jak przebiega nam praca na początku, Adrian. A czekajcie, czekajcie.
A do...
Pamiętajcie, że dobijamy do trzydziestu tysięcy subskrypcji i zapraszam wszystkich nowych widzów do subskrybowania jednego z największych paprykowych kanałów na polskim YouTube.
Dokładnie, mordeczki.
I tutaj jeszcze wrzucam Instagramy gdzieś, tu albo tu, łapcie je, no.
<laughs> No i... Tak, tak, łapcie, łapcie je, nie?
I sobie tam ten, nie?
<laughs>
Zasubskrybujcie, polajkujcie i, i Adrian już tutaj przyjmuje pałeczkę, że tak powiem.
Do, i... Tak, ja przyjmuję pałeczkę. No ja podejrzewam, żeście się stęsknili, bo dawno o pracy nie było, dawno nie było właśnie z pracy.
No nie było, no.
Dzisiaj postanowiliśmy...
A są fanatycy, co uwielbiają nasze odcinki z pracy.
Tak, są, są, tam dostajemy często, a gdzie raport, a gdzie to, a gdzie tamto, więc specjalnie dla was dzisiaj wpłynie i raport, i mierzenie planta, moi drodzy.
Planta, nie blanta.
Nie, tak, dokładnie, ja wiem, że co wam się...
Bo ostatnio ktoś pisał, że myślał, że idziemy mierzyć blanta. No, może kiedyś zmierzymy.
No, może kiedyś zmierzymy, no ale <laughs> to zobaczymy, jakiego ukręcimy. <laughs> No, a dobra, zaczynamy, to wjeżdżamy od raportu paprykowego.
Dobra, to zaczynaj, byku.
Moi drodzy, mamy bardzo mało papryki, mamy teraz ogólnie tak mniej więcej z wózek, troszkę ponad wózek z rajki, to jest naprawdę nic na ten czas. Zaczynamy na godzinę szóstą, kończymy o godzinie czwartej, ale kończylibyśmy dużo wcześniej, tylko mamy tak rozpracowane, że będziemy cały tydzień robić sobie do czwartej, już mamy oczywiście nadgonione, a w piątek, kto wie, może już o dziesiątej będziemy sobie browarka walić.
Ale no dwunasta tak bym się nastawił, bo ta dziesiąta to wiesz, za bardzo się rozmarzyłeś tutaj chyba, kolego.
Dwunasta to jest maks, dwunasta to jest maks, no ale ja wiem, ja wiem, no ale dobrze za marzenia nie karają, nie?
Koło dwunastej myślę, bo zeszły piątek też żeśmy skończyli o dwunastej, nie?
Też, no, no, ale no, ja myślę, że może się uda coś wcześniej.
Zeszły, no.
Trzymajcie za nas kciuki, bo im wcześniej my kończymy, tym dłuższe filmy są dla was.
<laughs> Tak.
<laughs> No i tak, moi drodzy, papryka cena jest w tym tygodniu jest ciulata, bo jest tak osiemdziesiąt dziewięćdziesiąt centów, czasami euro.
Czyli poniżej euro to jest lipa, nie?
Tak, tak, jest poniżej euro, a z tego względu, bo bardzo dużo papryki idzie teraz z Polski. Sam się o tym dzisiaj dowiedziałem.
Z Polski?
Z Polski, tak, parę szklarni wytetygowało i pełno papryki poszło i dlatego cena spadła. Dużo idzie z Polski. No i tak, no, cena się waha właśnie koło Jurka. Papryki jest teraz mało, przez dwa tygodnie będziemy mieli tak spokojniej, mało pracy, bo...
Czekaj, czekaj, może wiem. Jurek w naszym slangu to jest euro.
A tak, tak, euro, euro, przepraszam. <laughs> Jurek, no. No, koło Jurka, no.
Koło Jurka, bo będą myśleć, wiesz, jakiego Jurka, kurwa.
Jaki Jurek, no w sumie tak, może tak być. No ale tak jak mówię, no papryki mamy mało, szału nie ma, cena też jest do dupy, więc nie ma co narzekać, dla nas to jest super. Połowa ludzi zjechała na urlopy, my zostali taką grupką.
No, pojechały Artur, Marcin, Łukasz i pojechał jeszcze nasz jeden szef.
Artur, Łukasz, dużo osób nie ma.
Także zosta- no.
Tak, szef, ta, no dosłownie.
Czterech osób nie ma, co ścinają paprykę, także jakby oni byli i nie mieli urlopów, to byśmy kończyli, nie wiem, o jedenastej chyba przez cały tydzień.
jedenasta, dwunasta był już koniec. No, też by nam pasowało, ale ciulato też tak cały czas kończyć, bo potem jak przyjdzie tydzień, że musimy do piątej zostać, to jest psychicznie człowiek się tak nastawi zawsze o tej dwunastej, trzeciej, nie?
Dobrze mówię, nie?
To potem jest potem męka, jak musimy walczyć do tej piątej.
Mhm. Męka udręka.
Tak jest. No i co, no, praca idzie powoli do przodu, jak widzicie planty już są strasznie wysokie.
Sezon, jesteśmy już w połowie sezonu, no.
Ta, no planty tak samo jak widać już są w połowie, nawet już ponad połową. Więc za chwilę będziemy dla was planci, plancika mierzyć. <laughs> To wszystko przez was z tymi plantami.
Dobra, to lecimy mierzyć tego skurczybyka, chodźcie z nami.
<laughs> Tak jest. Yo!
Dobra, chodźcie drodzy widzowie za mną. Tutaj będzie gdzieś Adrian i będziemy mierzyć tego skurczybyka, nie? Dobra, kamerzysta, ja ci tu robię przejście. Proszę. Pięknie, pięknie, pięknie. Dobra, przejdź teraz za mną, Rudi. <clears throat> Od razu podkreślam, że jesteśmy w innym miejscu niż ostatnio, ze względu na to, że nie chce im się nasz...
Siema.
że nie chce nam się iść na sam koniec szklarni, jesteśmy tu z brzegu, ale one mniej więcej rozmiarowo są takie same, nie?
Tak. Wszystkie są takie same. Na początku one trochę inaczej rosną, ale teraz one już tego będziemy mierzyć.
Dobra, którego mierzymy? Dobra. Od samej donicy, nie?
Od samej donicy, ta.
Dobra, ja już mam na równo z doniczką.
Tak, moi drodzy, dosłownie jest dwa siedemdziesiąt. Ja tu palca chytam, zjeżdżam na dół.
Pra- Prawie trzy metry. Obniż się. Rudi, weź tutaj pokaż.
Taki już jest plant.
dwa metry siedemdziesiąt centymetrów.
siedemdziesiąt centymetrów, czyli zostało nam trzydzieści centymetrów i trzeba wymienić miarkę na pięciometrową.
No to już chyba sporo, nie? No, będziemy zrzutkę chyba robić na kanale na ten.
Tak, ale jest w domu, więc nie ma co w panikę wpadać. Wszystko będzie udokumentowane.
Będzie cacy. Dobra, to plant niecałe trzy metry. Wy już wiecie, jaką one mają długość.
Tak jest.
Idziemy dalej.
Idziemy dalej.
dziewiętnaście, dziesięć rajek jeszcze. Tak, nasi drodzy widzowie, teraz idziemy w dżunglę, zmierzamy ku plantu, który jest z ostrą, pikantną papryką. Tak, tak, wyrosła.
To już kiedyś pokazywaliśmy, zobaczymy, jak ona dojrzała, nie? To jest ta mega ostra, to jest Naga Viper czy
Tak, bo ona była wtedy bardzo malutka. Nie, to jest właśnie, tu jest inna, tu jest inna.
inna?
Bo ty, zawsze było tak, że mieliśmy te papryki rozkła-, rozkładane na początku rajek, że wszyscy, wszyscy wiedzieli, gdzie one są, a w tym...
Czekaj, Adrian, zobacz, zobaczcie, drodzy widzowie, tutaj tą paprykę, ona jest zielona i przechodzi na taki brązowy kolor. Ona będzie się robić pomału czerwona, nie? Zobaczcie, tutaj są te rajki z przodu, tutaj jest mega ciepło i te czerwone się po prostu robią szybciej. Przebarwiają się. Zobaczcie, ile jest poprzebarwianej papryki. Następna przebarwiona, która będzie czerwona. Świadczy to o tym, że osoba, która ścinała zieloną paprykę, po prostu minęła zieloną dojrzałą i ona się przebarwia na czerwoną. Zobaczcie, ile tego jest. Kolejna czerwona.
No jest, jest, jest tego trochę.
Następna. A tak wygląda papryka, która za długo przeleżała na plancie i po prostu zgniła, nie? Taka ciapa. Kurczę, nie było tu ścinane i sporo pajęczyn tu. Masz?
Idziemy dalej. Nie, jeszcze nie widziałem.
Nie masz. Dobra, idziemy dalej, Rudy.
Ona jest gdzieś tak, ona jest tak schowana, ta papryka tutaj,
Gdzie ten plancioch jest?
że ciężko ją trafić.
Kolejna czerwona, Rudy. Tutaj posypki są. Ekologiczne posypka na mszyce i na różne te. Agrobio, wysypujesz to na liściach, kiedyś pokazywałem na odcinku. Później butelkę się wrzuca tak. Z tego wychodzą małe robaczki, które zjadają szkodniki. Też o tym mówiliśmy, ale ostatnio w jeden dzień przyszło nowych trzystu subskrybentów, dlatego to podkreślam jeszcze raz. Także nie miejcie pretensji, starsi widzowie, że się powtarzamy, bo jest bardzo dużo nowych i im trzeba też to objaśnić. Adrian chyba już znalazł tą bestię.
Ta, znalazłem, już z daleka widać, to jest jednak ta Mega Viper.
Na, Naga Viper.
Naga Viper, ta.
Naga. O, zobacz, Rudy.
Zobaczcie, jak te krzaki wyglądają.
Jadłeś kiedyś taką paprykę, Rudy?
Całkiem inne, inne planty, całkiem inne nogi.
Możesz tu zbliżyć? To jest niedojrzała, która będzie dojrzewać. Nie? A ta czerwona już jest dojrzała.
Pomarszczone.
Kto to ostatnio zjadł? Artur. Zjadł kawałek, to no, aż go brzuch rozbolał, cały czerwony się zrobił, nie?
Ta, wypluł. Z, tą paprykę ciężko jeść tak, tak samą surową do gęby, żeby ją wrzucić, to jest naprawdę ciężko.
I prawda. Ją głównie się dodają do dania. I zobaczcie na te łodygi, jakie są. Yy, czekaj, yy, pokażę normalną paprykę.
Długie.
Zobaczcie, to jest normalna papryka, zwykła. To jest frezier, rodzaj. A tutaj jest Naga Viper. Zobaczcie, jak ona ma łodygi, jakie są cienkie.
Ta. I one...
Widzicie, jaka jest różnica? Popatrz, Rudy, jeszcze raz tu. Tutaj jest no prawie jak mój palec grubości. A zobaczcie tutaj.
Tak.
Cieniutkie jak nitka.
Zobaczcie do góry, jak ona jest rozwalona. Tych krzaków oni praktycznie nie topują, bo...
No jest tego, zobacz, to wszystko jest to. Nie topują tego, no.
Nie, nie topują, bo gdy papryka dojrzeje, ona tak opada na tych y, plantach tak na dole i się ją wtedy łatwo zrywa. Ale jest naprawdę mega, mega ostra.
Coś takiego, nie?
Jakby ktoś kiedyś chciał, to pisać.
Bardzo ostra jest.
Wyślemy podsuszone. <laughs> No jest dżungla, jest tu dżungla straszna, nie?
Dobra, no to mamy to.
Ale...
Fajnie, no kiedyś Adrian zjadł, ale to była tragedia. Jestem jakiś... Yy, na tysiąc subskrypcji, nie? Próbowałeś.
Ta, na tysiąc subskrypcji ja zjadłem jedną.
Na tysiąc subskrypcji próbował. Junior powiedział, że zje na trzydzieści tysięcy.
Tak, chcę to widzieć, no.
Ale no Juniora chwilowo nie ma, tak jak mówię. I tam się ludzie pytają, co z Juniorem. Wbijajcie do niego na kanał i sprawdzajcie przedostatni film, to wam wszystko wyjaśni.
Tak, dokładnie.
On się jeszcze u nas pojawi, ale on teraz skupia się na bardzo dużym projekcie u siebie, na kanale i po prostu chce tam działać. Każdy robi swoje, a tam ludzie piszą, spinę macie, nie płacicie mu. Nie ma żadnej spiny, sami się o tym przekonacie, ale ja nie będę drążył tematu, bo jak się kłócisz z debilem, to mogą was pomylić z boku, nie?
Nie, nie ma sensu, to jest temat rzeka tak naprawdę. Tak. <laughs>
Nie, bo tam piszą, widziałeś co piszą, nie?
Tak, to...
Wyjebaliście Juniora, kamerzysta by się teraz wywrócił.
No...
Dobra, lecimy dalej.
Zajebisty właśnie koronawirus na szklarni. Jak ja leżę, a klakier po mnie wózkiem przejechał, człowieku. Normalnie, będziesz bekał jak chuj do jarania. I jeszcze sobie puść właśnie ten walki M M A w szklarni, kurwa. I, i z flachą jeszcze raz my chodzili po wódce, pamiętasz te zero siedem, co my mieli?
No to dobrze nam wyszło, nie? Martini to było, no.
Też to było na jakiś, my tu chłopie, tak, chłopie, po tych rajkach, a no, a czarny to widział i Brechta mówi, no na śmiesznie też musi coś być, nie? <laughs> A my tam jazda jak cholera, nie? <laughs> No, fajnie było. Dobra, co, zaczynamy, nie? Ten ambaras i arcykąsek.
Już się nagrywa.
Idziemy, może sobie usiędniem, bo gnaty bolą.
Nie, na początku tak zrobimy na stojąco, dawaj. Dobra, początek. Żeby było widać nas całych z nogami.
Taka gładka.
Widać elegancko?
<laughs>
Widać? Kamerzysta? Dzień dobry, witam serdecznie w kolejnym odcinku.
Siema!
<laughs>
<laughs> Liść na dzień dobry oczywiście musi być. <laughs>
Dobra, idziemy teraz na poważnie, bez beki.
Tak, powa...
Cześć.
Mógł początek być taki.
To wrzucimy to na koniec.
No. <laughs>
<laughs> Dobra. No i drodzy widzowie, odcinek dobiega końca. Taki typowo roboczy. Ogólnie chcemy zrobić z Adrianem tak, że będziemy we wtorek wrzucać z pracy, w piątek jakąś pogawędkę, a na weekendy jakieś vlogaski, tak?
Tak, gdzieś będziemy wyskakiwać. Oczywiście pogoda coraz bardziej będzie dopisywać, więc będziemy hasać. No zresztą po ostatnich filmach widać, bo też już zaczynamy powoli gdzieś wyjeżdżać, ruszać się, więc czekajcie, łapkujcie, subskrybujcie.
Hasać. Jasne. Przede wszystkim. A my kończymy odcinek.
Tak.
Udanego wtorku Wam życzymy i widzimy się w piątek. Nie, jutro jeszcze coś wpadnie, bo mamy coś na zapas.
Tak.
Może jutro albo w czwartek coś wpadnie, a gdyby nie, to widzimy się w piątkowym odcinku. Trzymajcie się, wszystkiego dobrego, pozdro.
Trzymajcie się, yo!